Siemanko, witam Was we wtorek. Zaczynamy od folii dzisiaj. Gdzieniegdzie jeszcze popianowałem sobie gdzieś tam jakąś szparkę, jak widziałem, to puściłem jeszcze pianę, ale tam pierwsze te dwa paski mam już odkurzone i gotowe do tego, żeby tą folię rozkładać, także od tego się zabieram. No i co? I ten tydzień będzie taki, słuchajcie, słaby, jeśli chodzi o jakąś, nie wiem, o jakiś duży progres, jeśli chodzi o pracę, ponieważ no tylko ta folia do rozłożenia jest, no i później chciałbym jeszcze rozdzielacze popodłączać już w sensie z tych rurek trzydzieści dwa na rozdzielacze powychodzić, to pomontować, żeby to wszystko było gotowe już pod, pod, pod rurki. No i co do tego jeszcze? A, no i przy umywalkach, przy, przy lewozmywaku i przy tych podrobić te podejścia, żeby były gotowe do zaciśnięcia też yy, już. Jakieś jeszcze plany? Muszę zadzwonić na pewno do yy, tego majstra od posadzek, no bo na żwirowni mamy i zero dwa i zero cztery, więc wybór jest, a majster powiedział mi, że albo zero dwa, albo zero cztery, więc ja się spytam go, który bardziej po prostu yy, chciałby i by preferował. Także muszę zadzwonić i, i w sumie tak naprawdę to przy okazji się spytam, co on sądzi o tej osiemdziesiątce w garażu. Czy to jest w porządeczku, czy, czy dla niego jest za mało, jak to wygląda i, i tak też zrobię, ale to dzisiaj, nie wiem, tam pod fajrant najwyżej przykręcę, żeby nie truć w czasie pracy, bo pewnie jak jadą z posadzkami, to zajęci. A to nie, nie jest takie pilne, bo z tego co gadałem ze, z, z tym, z właścicielem żwirowni, to mówi, że dwa dni wcześniej, żeby dać znać, tak naprawdę jak w piątek zadzwonię, no to, yy, to na tam poniedziałek, wtorek będę miał, czy tam nawet środę, więc, więc z tym problemu nie będzie. Kurde, zapakowana dobrze. Zobaczymy, co to za folia będzie, jaka jej będzie jakość. Yy, tak naprawdę nie, yy, nie będę tam na razie niczym przypinał. Zobaczymy, czy, czy będzie to potrzebne. Później jak się to w, w sklei wszystko yy, taśmą, no to może się okazać, że, że po prostu nie jest potrzebne. Tam widziałem, że niektórzy tam na, na filmach takera jakiegoś używali, czy czegoś, żeby sobie przyłapać. No zobaczymy, jak ona będzie się rozwijać, co tam się będzie działo. Może tylko taśmą też w rogu przyłapię i, i tyle. Dobra, to zobaczmy. Te rękawiczki to mi tak potrzebne tutaj są. Zobaczmy, co, co, to, co to będzie, jak to będzie działać. No i lecimy z tematem. Czy ona gruba, czy cienka? Ciężko mi powiedzieć. Czekajcie, bo, bo zrywałem papierki. Na następnej zobaczymy, jak dokładnie jej ta specyfikacja wygląda. I tak trzeba by było zacząć, nie? Nie ma co tu zakładać za bardzo za, za winkle. I lecimy z tym.
Na razie tak zostawię. I zaraz sobie zobaczymy, jak następna przyjdzie, żeby to jakoś równo szło. Ewidentnie musi w tą tutaj pójść. Może też taśmą tu złapię. No i lecimy z tym po kolei. Wytnę tam tą pianę i, i aby, aby dzisiaj to, tu, tu zrobić te, te całe sekcję mieszkalną, to, to będę zadowolony. Sprawdzam teraz tą grubość, zero przecinek trzynaście to jest, plus minus dziesięć procent, czyli może być tam, nie wiem, ciutki mniejsza, ciutki większa, ale wygląda na, powiem wam, że na w miarę solidną ta, ta, ta folia. No zobaczymy, jak się będzie układać, czy nie będzie się pierdzielić, gdzieś kręcić, nie wiadomo co. Tutaj sobie zakładam tak o, żeby tą kratką się to wszystko zgadzało. No i myślę, że jak będę równo po tej jechał, to nie powinno być tam problemu, to powinno to w miarę równo fajnie iść. Tu tylko złapię sobie. W sumie tu od razu lecieć tak naprawdę z folią, rozwijać i lecieć. Chociaż nie, rozwinę pierw, a później będę ustawiał. A później będę sklejał, czy nie, czy lepiej tak iść od razu. Kurde, już sam nie wiem teraz, powiem wam. By to się nie, nie mijało, o, i mija mi się trochę. Dlaczego? Tu jest równo. Zobaczcie, ale lipa. Co to jest? To jest... Nie mówcie, że im dalej, tym będzie gorzej. Jak to jest możliwe? <laughs> No jakby nie było, no zobaczcie. Nie podoba mi się to, słuchajcie. Nie podoba mi się to, ja nie wiem, czy ja coś źle robię. Ale nie mogę nic źle robić tak naprawdę. Czy tu jest ciągle ten sam dystans? Raczej nie. Więc już widzę, że trzeba będzie tutaj rzeźbić. Będzie rzeźba. Prawdopodobnie. Ta. Już mamy tu z dwa centymetry różnicy. Co za wioska. E, w opiniach było dobrze, no i zaczyna się średnio, powiem wam. Słuchajcie, bezsens jest taki, że kratki się nie schodzą, jak się daje ją równo. Czyli trzeba dawać jeden pasek w tą, drugi w tą i wtedy nie ma aż takiej tragedii. Jakoś to się tak bardzo nie mija. Choć i tak się mija, ale nie aż tak mocno. No i to trzeba tego pilnować, no bo to później ułatwienie jest przy tym, nie? Przy, przy rozkładaniu rurek. Na pewno, więc trochę słabo, jeśli chodzi o jakość tego. Nie wiem, jak z tą grubością, to już Rafał oceni, jak wpadnie. On będzie, będzie mógł się na ten temat wypowiedzieć, bo nie jedna mu przez rękę folia przeszła, więc Więc tak to też będzie wyglądało, ale jeśli chodzi o, o jej równość kratek, to jest słaba. No chyba że wszystkie takie są, a ja po prostu się doszukuję. To też tak może, może być. Więc teraz w tą odwinę w tą, przekładam i będę jechał w tą. I słabo to się ma do tego zakładu, no bo zakład powinien być z jednej strony, a tak to mamy tam zakład i tutaj zakład. Rozwijam tu i słuchajcie, chyba będzie ok, więc chyba może ta pierwsza była jakaś rozciągnięta dziwnie, nie wiem o co chodzi, ale w każdym bądź razie teraz zaczynam od tej jechać, bo wygląda na to, że, że będzie spoko. A więc rozwinę sobie, przesunę ją tam, tam pod ścianę od razu, żeby wiedzieć, gdzie cięcie zrobić. No i jakoś tam dalej będę powoli leciał. Może przy krótszych dystansach nie będzie już takiego, wiecie, takiej różnicy, jeśli chodzi o te kratki. Tutaj akurat jest, mamy dziewięć metrów, no to może dlatego też tak to wychodzi, że, że tak to, tak to jest, kurde. Dobra, mam ten wklejony, ale powiem wam, nie da się tego tak fajnie naciągnąć, bo jak gdzieś tu ciągnę bardziej, to teraz tam gdzieś się rozciąga i to tak ten, no chyba to tak musi po prostu być, nie da się tego idealnie ułożyć chyba. No nie, a może się da, a ja nie potrafię, też tak może to, to być. Dobra, co, kolejny pasek i po kolei lecimy dalej. Okej, ja byłem na szybkiej przerwie, jakaś kawa, jakieś późne śniadanko i... No i zaczynam teraz, wycinam wszystkie pianę, wszystko <laughs> zaczynam wycinać całą pianę, odkurzę już tę całość, żeby tu już później nie latać z tym całym yy, odkurzaczem. No i będę brał się i kontynuował z tą folią już do oporu, do końca, żeby to oblecieć i coś tam będzie kolejnego gotowego. Okej, mam już odkurzone wszystko, yy, lecę z tematem teraz tu na korytarzu. Yy, po kolei sobie rozkładam pierw korytarz, a później każde pomieszczenie będę mógł sobie po kolei działać, także tak to wygląda. Nawet zobaczcie na krótkich kawałkach, ona i tak i tak się roluje, więc raczej nie, nie jest, nie, graniczy z niemożliwym, żeby ją rozłożyć jak membranę na dachu, wiecie, żeby elegancko była prosto, po prostu tak, tak to będzie i, i tyle. Więc lecę z tym, działam, no i do końca powoli, aby dolecieć, bo trochę tego jest. Dobra, jadę z tym. Słuchajcie, korciło mnie i mówię, zadzwonię wcześniej tam do majstra od tego, od, od posadzek, spytać się tam, jaki ten piach trzeba by było, czy ten zero cztery, czy zero dwa. No i mówi, że dzisiaj akurat mają zero dwa i kurde jest taki miałki, że mówi, że ciężki w obróbce i, i dla bezpieczeństwa, żeby wziąć zero cztery, bo mówi, nie wiadomo jakie to na żwirowni. Mówi, że może być, być dobry zero dwa, ale nie zawsze się zdarza, więc jak mają być jakieś tam perturbacje czy coś, to mówi, żeby to nie było z tym problemu, to ten, to żeby zamówić zero cztery i, i będzie z głowy. Pytałem się też o grubość posadzki w garażu, mówi, że y, sypią od siedmiu do dziesięciu centymetrów, więc osiem to jest jak najbardziej ok i nie ma tam co się tym zbytnio przejmować.
Także też to tam zostanie. No oczywiście tam y, jak przyjadą, no to pewnie rzuci okiem i powie mi, czy, czy tam, y, czy może być ten schodek taki, czy to jest ok, czy, czy też nie. Ja to przykryję wstępnie folią, ale wiadomo, pewnie wiadomo tu na część mieszkalną na początek i tu dobre kilka godzin zejdzie, więc w razie jak trzeba będzie coś tam poprawić, czy coś, no to będę miał chwilę, żeby tam skoczyć i sobie to, i sobie to ogarnąć. Także y, tak też sprawy wyglądają i tak się sprawy mają. Dobra. I co do ilości yy, tego całego piachu, słuchajcie, to zamówię koło, koło, co ja gadam, zamówię dwie, dwie solówki, bo tam yy, właściciel mówi, że dwadzieścia dwie tony jest na solówce, ale no nie oszukujmy się, nie ma tych dwudziestu dwóch ton na solówce na pewno. Yy, akurat rozmawiałem yy, ze znajomymi, którzy jeżdżą yy, dużymi zestawami i mówią, że nie oszukujmy się, ale tam dwudziestu dwóch ton nie ma po prostu na, yy, na tej, na tej solóweczce. Może tam jest osiemnaście, jak, jak, do, jak przy dobrych wiatrach yy, to będzie, to będzie dobrze, więc ja mam zamówić trzydzieści, w związku z tym, żeby nie płacić bez sensu za transport dwie strony, no bo e, cztery stówki za sam transport, za sztukę będę płacił, więc bez sensu tam mówić, żeby dziesięć ton mi przywozili drugie, jak i tak to, to by prawdopodobnie nie było, więc dwie pełne zamawiam i, i, i wtedy na pewno mamy tą gwarancję, że te ponad trzydzieści ton będziemy mieli, a resztę to się zużyje. To z tym nie będzie problemu, to na pewno się przyda zawsze. Co prawda będzie trzeba przesypywać później z kubki na kubkę, ale to córka będzie miała się w, w czym bawić, chociaż jak się ciepło zrobi. Dobra, no nic, jadę dalej sobie, układam po kolei i zaraz wchodzę na pomieszczenia. Tamte cienkie kawałki, co zostawiłem tam przy ścianach, to sobie pozostawiam. Yy, na koniec. Tak samo tutaj w progach. Myślę, że chociaż nie, tu w progach będę musiał, żeby przejść z kratką, żeby się zgadzało jak trzeba. Wszystko. No i tyle w sumie. Dobra, to jedziemy dalej. Ok, pierwsze, pierwsze, pierwsze pięćdziesiąt metrów mamy zakończone. Yy, rozłożone znaczy się. Teraz druga pięćdziesiątka powinna teoretycznie starczyć na, na tutaj na... Nie, w sumie nie. Zabraknie jeszcze trochę metrów. No trudno, jak będzie trzeba dobierać coś, to nawet jakąś inną tam na garaż dobiorę już to, co będzie w hurtowni najwyżej. No chyba że znajdę coś z szybką dostawą w razie czego. No zobaczymy, jak to, jak to będzie w ogóle. To się okaże, no. Także zabieram się za to. Tu mam objechane kibelek. No i tu tak praktycznie całość, ten korytarz i więcej nie, już nie, nie, nie stykło. Kawałki wszystkie zużywam gdzieś tam w rogi czy coś. Tu już się nie przejmuję, tam jak gdzieś mi tam kratka się nie zgadza w takim samym winklu, to już, to już nie problem, bo tam i tak będziemy zawracać z rurkami, więc to mylić nie będzie, aby te, te główne szły w linii i jak tak patrzy się na wskroś przez korytarz, to idą, więc, więc na pewno jakieś tam ułatwienie będzie dla, Do kładzenia tego wszystkiego. Dobra, lecę tutaj, rozkładam. Tu chyba na wzdłuż tą stronę polecę. To miało jakoś, jakiś sens, żeby złapać też ten kratkę i no i jedziemy dalej. Zadaniem folii jest zabezpieczenie płyt styropianowych przed przenikaniem wilgoci zawartej w masie betonowej podczas wykonywania strychu, ze szczególnym uwzględnieniem instalacji ogrzewania podłogowego. I wszystko jasne. Okej, słuchajcie, u mnie koniec czasu, yy, bo zaczyna się ciemno robić, piętnaście po szóstej już mam. No i też koniec taśm, yy, kończą mi się taśmy, nie wiem, czy w garażu jeszcze mam, muszę zobaczyć, ale też słabo mi to poszło, myślałem, że pójdzie dużo lepiej, a wyszło jak zawsze. Także plan minimum niespełniony dzisiaj w żaden sposób, yy, nie udało się go wy-, wykręcić. Została mi jeszcze sypialnia, została mi garderoba, został mi, została mi łazienka i wiatroła, więc jeszcze kawał do zrobienia. Tak naprawdę. No i w sumie tyle ode mnie na dzisiaj. Jutro chyba pierwsza będzie pojechać po siatkę i taśmę dokupić, chyba że znajdę coś w garażu jeszcze, ale to zobaczę. No a jak nie będzie nic, no to trzeba będzie jechać i dokupić, wtedy się po powrocie zabrać za, za dalszą pracę. Także tak to wygląda, jeśli chodzi o dzisiaj. Yy, ta ostatnia rolka, trochę kratki są słabo, jeśli chodzi o równość. Tu fajnie mi wyszło, wszystko jest równo jak trzeba, trzyma krateczka w każdą stronę. No a tutaj zaczęła się przekaszać naprawdę już na, na zdrowo, yy, nawet po dwadzieścia milimetrów na tej szerokości, więc, yy, więc szału, szału nie ma, no ale yy, tak to jest zrobione. Także ja uciekam. Yy, trzymajcie się, widzimy się jutro. Pozdrawiam, cześć.